Hej, witam zodiakalne barany w czytaniu na grudzień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zobaczmy, co czeka Was w tym miesiącu i zacznijmy od ogólnej energii, jakie macie samopoczucie w tym miesiącu, co się u Was dzieje. Mamy kartę Wieża na dzień dobry, karta Sprawiedliwość, mhm. Karta Wisielec i karta Księżyc. Ok, więc wygląda na to, że mieliście do czynienia, może na początku tego miesiąca pojawił się jakiś konflikt, albo pod koniec poprzedniego miesiąca pojawił się jakiś konflikt um, <clears throat> w waszym życiu, albo może nawet nie tyle konflikt, co jakaś sytuacja, co trochę wami wstrząsnęła, może trochę wyprowadziła was um, z równowagi, albo pod takim kątem emocjonalnym, albo pod takim kątem poczucia um, stabilności, coś tak jakby wami trochę właśnie wstrząsnęło, zachwiało, ale wygląda na to, że z tą kartą Sprawiedliwość, na której mamy tutaj jakby wagę w, w takiej, no w balansie, tak, w harmonii, wygląda na to, że znajdziecie, jakby odnajdziecie ten swój wewnętrzny spokój, tak, wrócicie do tego wewnętrznego takiego spokoju, do poczucia, do tego wewnętrznego balansu i co więcej, nawet właśnie dzięki temu, dzięki tej trudnej sytuacji, która się gdzieś tam pojawiła, jakby ta sytuacja pomoże Wam popatrzeć też z innej strony, trochę z innej perspektywy, może na swoje życie, na siebie, albo może na jakąś konkretną sytuację, albo relację z jakąś osobą. I właśnie jakby dzięki tej trudnej sytuacji, dzięki jakiemuś może konfliktowi, dzięki czemuś, dzięki temu czemuś stresującego, stresującemu, uda Wam się em, znaleźć właśnie wyjście z jakiejś sytuacji, tak? Więc to może być taka sytuacja, że wiecie, czasami em, mamy może nie tyle jeszcze konflikt, ale jest jakieś napięcie między kimś, między wami a jakąś inną osobą, tak? Coś czuć, że niby jakby oficjalnie nic się nie dzieje, ale czuć, że jest coś na rzeczy, tak? I jesteśmy właśnie w takim, w jakiejś takiej niezręcznej sytuacji, mamy jakieś takie mm, dziwne, niespokojne poczucie wewnątrz, um, albo z czymś się właśnie męczymy, albo jesteśmy w jakiejś takiej sytuacji, gdzie jest zastój, gdzie właśnie coś tam, coś nam nie pasuje, nie wiemy, jak to zmienić, nie wiemy, jak, jakby szukamy jakiegoś rozwiązania, ale nie potrafimy znaleźć. I tutaj może chodzi właśnie o jakieś sytuacje poza e, relacjami, tak, z innymi osobami, odnośnie, nie wiem, sytuacji finansowej, sytuacji w pracy. I później przychodzi właśnie jakaś albo kłótnia z jakąś osobą, albo coś się dzieje, coś, co trochę wywraca do góry nogami tą sytuację i dzięki temu właśnie jakby atmosfera się oczyszcza, ale też um, pomaga nam to wybić się z tego zastoju, tak? I właśnie znaleźć jakieś rozwiązanie odnośnie sytuacji, której, no, w której czuliśmy, że utknęliśmy, tak? Więc um, bez względu na to, jaki to jest konflikt, bez względu na to, um, jaka stresująca sytuacja się pojawia u Was, to nie martwcie się, będzie to coś, co, e, co Wam pomoże, tak? Zobaczycie za parę dni, za parę tygodni, że, e, że wyszło Wam to na korzyść. Ok, zobaczmy, co mamy dalej.
Karta wieża po raz drugi. Koło fortuny, dokładnie. E, dokładnie to jest to, to, o czym mówię, tak, że czasami właśnie takie sytuacje, które z pozoru wyglądają na niekorzystne, z pozoru wyglądają na jakieś e, zrządzenie losu, na coś, co, e, co na nas spada, co, e, czego nie chcemy, tak, coś, co jest dla nas niewygodne. E, to są często właśnie sytuacje, które em, są jakby częścią naszego przeznaczenia, są czymś, co wbrew pozorom jest właśnie najkrótszą drogą do naszego, do, do celu, tak? Do tego, żebyśmy osiągnęli to, czego chcemy. I tak mam przed oczami um, na przykład czarny szlak w górach, tak? Że zazwyczaj ten czarny szlak, znaczy czarny szlak jest tym, który najszybciej zawsze prowadzi gdzieś tam na szczyt, no ale zazwyczaj jest właśnie najtrudniejszy. Um, I coś takiego właśnie widzę odnośnie tej sytuacji, że mimo tego, że będzie to jakaś trudna dla Was sytuacja, to jest to coś, co będzie właśnie jakimś takim, um, jakąś taką cegiełką, tak, która pomoże Wam zrealizować jakiś Wasz plan. I to właśnie w szybszy sposób, niż gdybyście, gdyby tej sytuacji, gdyby ta sytuacja się nie wydarzyła i musielibyście w jakiś inny sposób sobie radzić i szukać jakiegoś innego rozwiązania. <clears throat> Może to jest jakaś sytuacja, która pomoże Wam podjąć jakąś decyzję, <clears throat> na przykład szybciej podjąć decyzję, a tak to byście chodzili i, i kolejne tygodnie, kolejne miesiące się zastanawiali, co zrobić. <clears throat> Mhm. I dalej siódemka mieczy. Mhm. Później mamy as buław, rycerz kielichów i królowa, <clears throat> królowa monet. Kilka różnych tutaj z, takich obrazów mam. Um, może chodzić na przykład o jakieś kupno domu, mieszkania, coś takich rzeczy. Dla części z Was może chodzić właśnie o jakąś relację, jakąś sytuację z jakąś osobą, na której Wam zależy. Może nie byliście pewni do tej pory, czy chcecie z tą osobą zostać, czy nie i przez to, że może jakiś konflikt się między Wami e, pojawi, albo nie wiem, może jakaś inna jeszcze osoba zacznie się interesować też tą was, waszą osobą, co wywoła jakiś właśnie stres, wywoła jakąś um, <clears throat> niepożądaną, powiedzmy, sytuację, tak? Jakby ta sama sytuacja w sobie może być niepożądana, ale dzięki temu będziecie mogli zdać sobie sprawę te, z tego, czego chcecie, tak? Albo na przykład odnośnie pracy, może się zastanawialiście, czy chcecie jakąś tam e, pracę dostać i może się właśnie okaże, że um, um, nie wiem, może że ktoś tam jest jeszcze inny zainteresowany na przykład tą pracą, a wy nie wiedzieliście i, i wiecie, przez to, że jest więcej osób zainteresowanych tym, no to wiadomo, że zawsze chcemy bardziej to, co jest pożądane też przez innych e, i to może pomoże Wam właśnie podjąć tą decyzję.
Co mamy dalej? E, trójka kielichów, <clears throat> dziesiątka kielichów i ósemka mieczy. Ok, z trójką kielichów, z dziesiątką kielichów też czuję, że w tym miesiącu, no w sumie nic dziwnego, ze świętami, e, z Sylwestrem, no ale wiecie, każdy ma różne, e, różnych znajomych, różną sytuację życiową, ale u Was czuję, że będzie ogólnie jakby w całym miesiącu, tak, będziecie mieli e, sporo okazji do tego, żeby e, gdzieś świętować, dobrze się pobawić, spo-, pospotykać się i ze znajomymi, i z rodziną, i ogólnie takie dobre, miłe poczucie w towarzystwie bliskich Wam osób. I mamy też jeszcze tutaj tą ósemkę, ósemkę mieczy. Zobaczmy, o co tutaj z nią chodzi. Czwórka monet. <clears throat> Więc możecie mieć poczucie nawet takie, że e, na przykład, że nie chcecie gdzieś iść, albo że nie chcecie się z kimś spotkać. E, może się pojawić taka, takie uczucie u Was i dalej karta magik. Ale myślę, że właśnie tak jakby to chodziło o to, że wskazane byłoby dla Was, żeby właśnie skorzystać z tych okazji, tak? Żeby powychodzić, pospotykać się z osobami, bo może właśnie gdzieś tam usłyszycie coś, dowiecie się czegoś od kogoś, może poznacie kogoś nowego, niekoniecznie, znaczy dla części z Was może to być jakiś nowy potencjalny partner, partnerka, ale może to być osoba, która, um, która wiecie, powie Wam coś ciekawego albo powie jakąś historię, z którą będziecie mogli się w jakiś sposób utożsamić i która pomoże Wam gdzieś tam w przyszłości, w jakiejś ważnej sytuacji. Mm, takie mam właśnie poczucie, że um, mimo tego, że nie będzie Wam się chciało za bardzo wychodzić, to warto, żebyście przełamali ten, tą swoją niechęć, tak, i, um, i, i, i uczęszczali właśnie w różnych takich um, sytuacjach socjalnych, to się nie, to się nazywa socjalnych, no takich towarzyskich, e, bo będzie jakaś informacja, tak, czy jakaś wiadomość, jakaś, jakiś kawałek, wiecie, wiedzy, ktoś wam coś powie, e, coś, co będzie dla was bardzo istotne. Bo tutaj w ogóle pierwszy raz zwróciłam uwagę, że tutaj w ogóle ptaszek siedzi na tych, przy tych mieczach. Tak, no a ptaki symbolizują komunikację, tak mi się kojarzy, że, jak, że jakaś ważna informacja po prostu, e, zyskacie jakąś ważną informację dzięki temu, że gdzieś tam pójdziecie, tak? Ktoś wam coś powie, coś usłyszycie. Um, co tutaj jeszcze mamy? Też jeszcze z tym rycerzem kielichów i, królową, i z królową monet. E, może to oczywiście oznaczać jakiś e, bonus świąteczny, czy coś może, czego się nie spodziewaliście, albo większe, jakby większa suma niż się spodziewaliście, czy jakiś dodatkowy właśnie zastrzyk gotówki. Um, dobra, co tutaj jeszcze? Dobra, zobaczmy z kart emocji.
Karta wstyd. No i właśnie znowu tutaj mamy ka-, e, osobę, która siedzi sama w pokoju, tak? Czyli to może być ta niechęć do wychodzenia gdzieś do ludzi. Może z tego powodu, e, z tej sytuacji, co na samym początku, o której on na samym początku mówiłam, nie będziecie za bardzo w nastroju, żeby gdzieś wychodzić. Raczej będziecie mieli taką potrzebę, żeby się wycofać i posiedzieć samemu, ale czuję, że to nie, to nie jest, znaczy to może być to, czego chcecie, a niekoniecznie to, czego potrzebujecie. Mhm, dalej niezadowolenie, rozkosz, nuda, spokój i zgoda. No właśnie, i zobaczcie, mamy tutaj też te dwie e, uścisk dłoni, tak, czyli to mi się właśnie kojarzy często z poznawaniem kogoś nowego, na przykład zawieraniem jakichś nowych znajomości, e, z poznawaniem nowych osób. Mhm, więc dla części z Was właśnie może poznacie kogoś nowego, em, istotnego w Waszym życiu, albo może ktoś, kogo już znacie, tak, ale po prostu jakaś rozmowa ważna, coś, co, coś, czego potrzebujecie, coś tutaj takiego czuję. Dobra, zobaczmy jeszcze z kart. Em, tutaj jakąś kartę porady dla Was weźmiemy. Na ten miesiąc mamy kartę uzdrawianie. Mhm, karta dziura w duszy. No właśnie, karta prokrastynacja. <laughs> Tak, mam takie poczucie, że właśnie ta potrzeba wycofania się, e, takiego, że możecie mieć właśnie taką potrzebę, żeby się wycofać, posiedzieć trochę samemu w domu, żeby się jakby uzdrowić jakąś swoją, wiecie, wewnętrzną ranę, ale tak jakby e, te karty tutaj mówiły, że to może poczekać, gdzie w sumie ja zawsze mówię, że warto to na bieżąco robić, no ale może właśnie warto poczekać w tym e, momencie, em, żeby skorzystać właśnie z tego, co fajnego dzieje się teraz w tym miesiącu, skorzystać z tych fajnych towarzyskich jakichś spotkań, e, nawiązać może jakieś właśnie nowe kontakty. E, tak jakby to miało być o wiele bardziej korzystne dla Was, tak, niż ten czas, który będziecie w tym czasie spędzać sami ze sobą. Dobra, zobaczmy jeszcze w tej talii jakąś kartę. Mhm. Afirmacja o pozytywną zmianę. I zobaczcie, jak ta osoba z taką odwagą, z taką gotowością e, siedzi tutaj, stoi <laughs> na tej łódce i tak jakby była, widzicie, gotowa właśnie wypłynąć na e, te szerokie wody. I karta inspiracja i odwaga, więc tutaj właśnie tak <laughs> jakby te karty mówiły, żebyście mieli odwagę, mimo tego, że nie macie ochoty, to żebyście mieli odwagę wyjść, przełamać się trochę, przełamać swoje wątpliwości albo odłożyć wręcz swoje wątpliwości, może jakąś nieśmiałość, może e, taką potrzebę właśnie wycofania się na chwilę na bok. Um, I wiecie, oczywiście nie chodzi tutaj, że za wszelką cenę, jak bardzo wam się nie chce, bardzo nie czujecie, bar- bardzo się nie czujecie w, w nastroju i zupełnie nie macie ochoty, no to wiadomo, zadbajcie też o siebie, ale mimo wszystko e, warto tutaj właśnie skorzystać z tego. I też z tą kartą inspiracja, hmm, możecie posłuchać właśnie tak swojego głosu, e, wiecie, tej, tej intuicji swojej, tak, takiego wewnętrznego głosu co do tego, e, czy warto gdzieś iść, co warto zrobić w danym momencie, e, a nie tylko jakby tego, co, co wam się wydaje, że tego potrzebujecie, tak? Nie tylko tego, co mówi wam ciało, chociaż to też jest bardzo ważne i nie mówię, żeby to ignorować, ale też, żeby słuchać tego wewnętrznego głosu. On też, on jest cichutki, ale często prowadzi nas właśnie tam, gdzie powinniśmy się znaleźć. Okej, no dobrze, w takim razie to by było tyle na dzisiaj. Życzę Wam wspaniałego miesiąca, wesołych świąt i wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.